Zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Barcelona zmierzy się z Juventusem. Halo, meldujemy się ze stadionu w Barcelonie, który dzisiaj będzie obiektem piłkarskiego widowiska, może nawet piłkarskiej uczty. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. Drużyna Barcelony mierzy się z Juventusem. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Iñaki Peña. Francisco Conceição. Dani Olmo. Zaczarował teraz. Doskonały zwód. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. Mało ma miejsca. Sędzia przyznaje Juve rzut wolny. Dobra decyzja. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał.
Wychodzi na pozycję. I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców.
Ależ bramka! Na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.